Cześć wszystkim, z tej strony ja Sofia, nie ma intra, ponieważ nie zrobiłam aktualnie intra na szlejchę, ale będzie to jeszcze dokładane do kolejnego odcinka. Dzisiaj będą moje pięć ulubionych kolekt. Zapraszam do oglądania. No i przed wstępem zostawcie subskrypcję, żeby być na bieżąco z innymi nowymi materiałami, które wrzucę na mój kanał. I oczywiście lajka w górę, żeby mnie motywować. Tak więc lecimy do odcineczka. Numer jeden jest to oto taki słodki kolekta, który u mnie aktualnie nie ma imienia, ponieważ nie wiem jak, jakie mu wymyślić. Z drugiej strony wygląda tak. Moim zdaniem jest dużym koniem, ale jest bardzo piękny. Rasy nie znam, ponieważ tych wszystkich koni ras nie znam, oprócz jednego, które jest najprostsze i najprost... znaczy dwie rasy znam e, pod rząd i ogólnie on jest moim zdaniem bardzo ładny, mi się bardzo podoba. E, no i e, w kamerze wygląda taki pomarańczowy, taki bardziej czerwony, ale taki bardziej pomarańczowy, nie wiem jak to powiedzieć, ale na żywo jest bardzo ładny, tak więc ech, tak on oczywiście wygląda. Więc przejdźmy do drugiego konia. Numer dwa koniem jest to taka knabstruperka. U mnie oczywiście ma imię, ponieważ nazywa się Norka i jest majestatyjnie wzięta, chociaż ten koń aktualnie taki, czy ten koń e, nie wygląda tak, ale nazwałam ją po prostu tak. Jest to Norka rasy Knabstrupper Kolekta. No, nie trzeba mówić, e, jest bardzo ładna. Bardzo mi się podoba te maści rasy, ale słuchajcie, bardziej mi się od szlejchów podoba kolekta, yy, kolekta, wykonanie kolekty, bo szlejchy to są takie, wiecie, bardziej oryginalne, ale kolekta bardzo piękne rasy, realistyczne już prawie robi, tak więc musimy się tylko cieszyć. Trzeci koń to jest koń fiordzki, który, jak, jak mówiłam na początku pierwszego konia, e, konie nie mają e, imion, bo jeszcze im nie wymyśliłam. No nie mam w ogóle pomysłu na imiona dla szlejchów. Po prostu je tak mam i no, nie mam <laughs> pomysłów. Albo takie losowe na jakiś czas biorę imiona, więc to będzie no, w każdym serialu inny. Będzie taki sam koń, a w każdym serialu inna nazwa tego konia. No bo wiecie, wiecie, ja zmieniam te nazwy, jak mi się będzie podobać ten koń, to zmienię. I sorry jeszcze za palca. No, <laughs> więc przejdźmy do kolejnego konia.
A ja <laughs> nie umiem tego zrobić. Dobra, przejdźmy do kolejnego konia. Czwarty koń to jest oto taki słodki konisieł. Jest, jak mówiłam, kolekta i rasy nie znam, ale jest piękny, jest taki słodziutki, ale już jest trochę zadrapany. Jak widać, tutaj są takie yy, zadrapane części, yy, tak więc no, nie jest nowy. Ma już trochę u mnie, więc no nowy nie jest, no ale zawsze coś. E, tak więc e, tutaj, Jezus Maria, jeszcze mi spadł do tego. E, tutaj jeszcze ma na uszkach takie, e, takie, o przepraszam, włączyło mi się światło. Muszę je wyłączyć. Moment. Moment. Dobra, sama się wyłączy. Tutaj ma takie na uszkach, jak widzicie, e, takie plamy, takie, takie, takie plamy, nie, takie od zadrapań, o, zadrapań, Boże, spadł mi kilka razy, tak więc to też może być od tego. Tak więc przejdźmy do kolejnego konia. Koń piąty to jest przepiękna klacz, której też nie znam rasy. Jest jak zwykle kolekta. Moim zdaniem jest przepiękniutka. Przepiękna, przepiękna moja. <laughs> Znaczy nie moja, ale jest słodka. Widziałam też, że inni mają i inną wersję, ale ja mam taką. I ona nie ma takiej dziwnej mordki, jak tam. Ma taką mordeczkę. No i jest słodka. Ogólnie jest słodka, mi się podoba. I jak mówiłam, poprzedni koń też mnie, poprzedni koń też nie ma imiona, jak wszystkie, wszystkie imiona, bo u mnie konie mają co jakiś czas każde imię. Oprócz jednego, który się nazywa cały czas Arizona. Tak. Tak więc to już wszystkie konie. Tak jak mówiłam, to już wszystkie konie, tak więc bye bye. I oczywiście zostawcie subskrypcję, żeby być na bieżąco z innymi moimi filmami i lajka, żeby mnie motywować, tak więc ci, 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 lajkujcie i subskrybujcie i cześć!